Siema, siema, witam w kolejnym moim odcinku. Dziś postanowiłem, że nagram trzy ciekawostki piłkarskie. Pierwsza ciekawostka to kiedy odbył się pierwszy mundial. Oczywiście był to rok 1930. Gospodarzem był Urugwaj, który ostatecznie wygrał cały turniej. Do dzisiaj Mistrzostwa Świata odbywają się co 4 lata. No i najwięcej takich osiągnięć zdobyła Brazylia, bo aż 5 razy wygrywała całe rozgrywki. Kolejną ciekawostką jest Polska na mundialach. Pierwszy raz zakwalifikowali się w roku 1938. Szybko z niego odpadli, bo po pierwszym meczu z Brazylią przegrali chyba po dogrywce 4-5. W sumie Polska ogólnie aż 9 razy występowała na mundialach. Najlepiej poszło im w roku 1974 i 1982, bo wtedy Polska zdobyła trzecie miejsce. No i co mogę powiedzieć? No, mam nadzieję, że za rok też się zakwalifikujemy. I ostatnia ciekawostka to złota piłka. Pierwszy raz odbyła się ona w 1956. Wygrał ją Anglik Stanley Matthews. Nie wiem, czy się go dobrze czyta. Jeśli nie, to możecie mnie poprawić. No i do dzisiaj się ona odbywa. Najwięcej razy wygrał ją Leo Messi, bo aż 8 razy. No i co? Chyba tak właśnie zakończymy ten odcinek. Chciałbym jeszcze, jeśli Wam się spodobał ten odcinek i wbijecie pod tym właśnie odcinkiem 10 łapek w górę, to nagrywam drugą część ciekawostek piłkarskich. Dzięki za oglądanie.